Kto sprzedał F S M Bielsko-Biała? Straty według Najwyższej Izby Kontroli dwadzieścia miliardów trzysta dwadzieścia sześć milionów złotych. Ojciec chrzestny, jeden z ojców chrzestnych Platformy Obywatelskiej. Czy postępowanie się toczy? Olechowski dopuścił się przestępstwa. Nie, co to za przestępstwo? dwadzieścia miliardów? To przecież żadna kwota. Brakuje dwa, to sięga się do kieszeni wyborców, ludzi najbiedniejszych. Kto odpowiada za prywatyzację P Z U S A i P Z U Życie? Strata trzydzieści siedem do czterdziestu miliardów złotych. Pan Wąsacz. Nie ma go, to już nie od was jest. Chyba z Samoobrony on jest. <clears throat> Kto sprzedał P K O S A? dziesięć miliardów straty. T P S S A, pani Sowińska, cztery miliardy straty. Stocznia Gdańska, panie marszałku Płażyński. Pana sprawa, pana sprawa, jak już powiedziałem, kolebki nie potrafiliście uratować, a wy Polskę chcecie ratować. Zakłady w Kwidzyniu, pan Lewandowski. I co? Półtora miliarda złotych w tamtych latach. To dzisiaj razy dwa pomnożyć trzeba. I siedzi podparty, spokojny. A jakże, dobrze się żyje. Dobrze się żyje. Następnie Gerber, Ali, Alima, Polkolor. Strata miliard. Pan Lewandowski. Szczęście, szczęście, że Trybunał wczoraj uchwalił, że immunitet przestępców chronić nie będzie. Wy ich szukacie w samoobronie, my ich znajdziemy. My was znajdziemy. Przypomnijcie sobie moje słowa z tej trybuny. My was znajdziemy. Prokuratorzy wezmą się za was. A pana postępowanie, panie Lewandowski, w Krakowie powinno być dawno wznowione. Jakoś wykładnię Trybunał dał tylko teraz, kiedy w Sejmie jest samoobrona. Dlaczego nie zrobił tego wcześniej? Była jasna wykładnia. My mówiliśmy cały czas, że była jasna ona. Postępowanie musi się toczyć. Czy ja kiedykolwiek powiedziałem, że nie chcę sądzony być? Chcę. Pisma składałem do sądów. A wy jakoś nie składaliście przedtem. Nie wiem, czego się baliście, ale wiadomo, jak nie wiemy, o co chodzi, to wiemy, o co chodzi. Browar Leżajsk, no to już pan Kaczmarek. I teraz ja chciałbym, powiem to, co, co miałem powiedzieć. Nie, więcej, więcej jest, ale to tak tylko przykłady rzucamy. Ale panie pośle, nie polemizujmy, bo nie o to chodzi, żebym tu polemizował z panem. Sprawa, sprawa Tych bogaczy polskich. Ja chciałbym spytać, bo jestem w posiadaniu dokumentów. Dokumentów i świadków. Powtarzam, jestem w posiadaniu. Ja nie jestem tutaj sędzią, żebym mówił, że są winni. Panie pośle Piskorski, czy prawdą jest, że w hotelu Wiktoria spotykał się pan czterokrotnie z niejakim panem S? Było to siódmego marca dziewięćdziesiątego ósmego roku i wtedy wręczył panu pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Drugi raz szesnastego lipca dziewięćdziesiątego dziewiątego roku wręczył panu sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Trzeci raz dwudziestego trzeciego październik sto dziesięć i czwarty raz siedemnastego kwiecień dwutysięczny rok sto pięćdziesiąt.
Panie pośle, panie marszałku Lepper, przepraszam bardzo, czy pan marszałek jest pewien, że pan chce to wszystko powiedzieć, co pan mówi?
Tak, jestem pewien.
Jest pan pewien, tak? Jest także świadom odpowiedzialności za te słowa.
Oczywiście, ja pytam. Ja jestem w posiadaniu dokumentów, które ujawnię prokuraturze.
Nie, nie, panie, panie pośle, pan przecież nie pyta, pan stwierdza, więc...
Panie marszałku. Ja pytam, panie marszałku, pan, przepraszam, pan marszałek mnie nie słuchał.
Nie, nie, ja słucham, słucham.
Ja zapytałem, zapytałem, czy jest prawdą. Tak było, czy nie było tak? Tak było dokładnie, chyba nagrane też jest.
Panie, panie marszałku, pan, do, pan dobrze wie, że są pytania, które są stwierdzeniami i to właśnie, i to właśnie pan w tej chwili robi.
Nie są stwierdzeniami, ale panie marszałku,
Może pan to robić dalej. Ja pana przecież, panu przecież głosu nie odbieram.
czy pan...
Ja pana tylko przestrzegam, że to, co pan w tej chwili robi, jest zagrożone także sankcją karną i nie wiem, czy warto to czynić.
Dobrze, dobrze. Proszę, dziękuję, zrozumiałem. Że pan Olechowski siedemnastego listopada dwutysięcznego roku o godzinie osiemnastej w kawiarni czy restauracji u Groslera przyjął Greslera, tak, przepraszam. Obojętnie jak wiemy, o co chodzi, to wiecie, o co chodzi. A, to dobrze, że wiecie, o co chodzi. Myślałem, że nie wiecie. Wiecie, o co chodzi. Kwotę niech, niech odpowie po prostu, bo prokurator spyta o to. Ja zwrócę się do prokuratora, bo ja, powtarzam, sędzią nie jestem. Przyjął kwotę około dwóch milionów dolarów na kampanię wyborczą. Wam nie trzeba pieniędzy na partię. Wam na kampanię nie trzeba pieniędzy. No po co wam? Te billboardy to wam z nieba spadają. Aniołki płacą za to. Tak? Te kampanie to też ciekawa sprawa z waszej strony. Po co wam pieniądze? Wam nic nie trzeba. A czy jest prawdą, że również, no niestety posłowie Sojuszu Lewicy, też zapytam prokuratora, pan minister Cimoszewicz w hotelu Wiktoria czwartego marca dwa tysiące pierwszego roku, tak, kiwajcie głowami, ja wiem, co mówię, zapuszkujecie mnie, pchajcie, znajdziecie dyspozycyjnych sędziów, tylko wysłuchajcie. sto dwadzieścia tysięcy dolarów. Następnie pan minister Szmajdziński Carringtona pan zna, pięćdziesiąt tysięcy. Ja pytam, czy tak było? I do sądu, do prokuratury te dokumenty trafią. Co zrobi prokuratura? Zobaczymy. A może byście panowie tak pojechali razem, pan Szmajdziński, pan Tusk i pan Cimoszewicz, na mecz do Wrocławia, Śląsk-Wrocław. Pojedźcie tam na ten mecz. Tam w hotelu Wrocław między dziewiątą a dziewiątą trzydzieści dwudziestego kwietnia dwa tysiące pierwszego roku jeden z was, jak nie wiecie który to, to porozmawiajcie z sobą. Podobno, ja nie, nie twierdzę, że tak było, podobno otrzymał kwotę trzysta pięćdziesiąt tysięcy dolarów od niejakiego pana S. Jeszcze pan Schetyna też widział to. Panie Tusk, sprawa spotkania pana z nieżyjącym Pershingiem. Nie wiem, czy miała miejsce, może pan zaprzeczycie na pewno temu. dziesiątego lipca dziewięćdziesiątego ósmego roku, gdzie podobno pożyczył panu trzysta tysięcy złotych. Ja kończę. Odpowiecie na to, że to nieprawda, że to jest niczym, to jest nieprawda. Co ten Lepper opowiada? No pewnie, że tak odpowiecie. Natomiast te dokumenty na ten temat istnieją i mówię wam, że są zdeponowane w odpowiednich miejscach, obojętnie co by mnie się stało, bo pogróżki już były, to te dokumenty ujrzą światło dzienne. Ujrzą światło dzienne. I zobaczymy, co wtedy powiecie. Co wtedy powiecie. Yy, O kontach w bankach szwajcarskich nie będę mówił, ale Wysoka Izba wie dokładnie, że pięć miliardów dolarów jakoś zginęło z Polski. Prasa ogłosiła, że zostały wywiezione w torbach i walizkach. pięć miliardów dolarów. Co to jest? Co to jest? Czy ktoś się tym zajął? Czy ktoś odpowiedział na pytanie, czyje to były pieniądze? A może Super Express kłamał? Może i kłamał, wobec mnie też kłamią nieraz, ale tak poważną sprawę należało wyjaśnić. I to bardzo szybko. Tego nie zrobiono. Co do pana Cimoszewicza, który obraził się na mnie, ja swoje wykonałem. Przeprosiłem, powtarzać tego nie będę, natomiast chciałbym powiedzieć, czy zna artykuły z naszej Polski i z Gazety Polskiej, która oczywiście dużo bzdur pisze, ale czy w tej sprawie prestiżowej swojego ojca założył sprawy? Czy założył sprawy? Bo jeżeli nie, to marny syn, że nie broni ojca o takie pomówienia. Marny syn. Czy zna decyzję? Decyzję. Czy zna decyzję Yy, kierownika Urzędu do Spraw no, Kombatantów i Osób Represjonowanych. Yy, siódmy październik dziewięćdziesiąty drugi rok. I to by było na tyle mojego wykładu. Myślę, że wszystkim się bardzo podobał. A teraz Państwo podejmiecie decyzję. Tylko jedną. Odwołacie mnie ze stanowiska wicemarszałka Sejmu i ja wam za to wszystkim serdecznie dziękuję. Dziękuję, panie marszałku.